To jest trzynasty strzał, program, w którym prezentuję swoje subiektywne opinie na temat broni i nie tylko. Dzisiaj przetestujemy legendę Glocka dziewiętnaście X i sprawdzimy, czy jest tak dobry, jak powszechnie się uważa. Moim zdaniem Glock dziewiętnaście X jest jedynym bardzo ładnym pistoletem z rodziny Glocka z uwagi na charakterystyczny kolor oraz proporcje. Natomiast, co ważniejsze, to brak trwałości tej broni. Wbrew powszechnej opinii, jak możemy zobaczyć na tych zdjęciach, już po zaledwie kilkutygodniowym użytkowaniu broń potrafi nosić znaczne ślady zużycia. Choć ja osobiście bardzo lubię oznaki zużycia na broni, niemniej jednak należy obiektywnie przyznać jej zaledwie cztery na sześć możliwych punktów. Druga kategoria to dobycie broni. Broń jest krótka, bardzo dobrze wyważona. Pozwala to na bardzo szybkie dobycie broni i wykręcenie tak zwanej dziewięćdziesiątki, następnie wyosiowanie jej i wypchnięcie w kierunku celu z uwagi na jej niską wagę. Daje to dużo oszczędności w czasie. Stąd też bardzo wysoka ocena pięć na sześć możliwych punktów. Kolejna kategoria to chwyt broni. W mojej opinii Glock posiada bardzo dobry chwyt, wbrew pozorom. Niektórzy mówią, że jest kanciasty, jest dość szeroki, ale właśnie dzięki temu wystarczy przyłożyć stosunkowo niewielką siłę na wysokości palców i prawie w ogóle przestają, kolokwialnie mówiąc, uciekać nam kulki na lewą stronę. Proszę na to zwrócić uwagę. Poza tym producent dostarcza kilka rodzajów okładzin, które pozwalają dopasować rozmiar chwytu do rozmiaru dłoni. Niezależnie jednak od rozmiaru dłoni, sugerowałbym stosować okładziny z tym takim właśnie tutaj fikuśnym ogonkiem, który wyśmienicie się sprawdza, zwłaszcza podczas strzelania jedną ręką, kiedy możemy dzięki tej konstrukcji uzyskać osadzenie krzyżowe i wywołanie sił krzyżowych na pistolecie, co zapewnia nam prowadzenie bardzo skutecznego ognia. Stąd też bardzo wysoka ocena, czyli pięć na sześć możliwych punktów. Następna kategoria to badanie Glocka w kategorii możliwości realizacji przeładowania czołowego. Zdolność realizacji przeładowania czołowego w strzelectwie taktycznym i bojowym jest niesłychanie ważna, ponieważ pozwala w trakcie osiowania broni dokonać jej przeładowania i jednoczesnego natychmiastowego chwytu oburęcznego.
Niestety w tej bardzo ważnej dla pistoletu bojowego kategorii Glock wypada bardzo słabo, ponieważ po pierwsze nie posiada ryflowania, które pozwalałoby na przykład mokrą, nieosłoniętą rękawicą taktyczną dłonią dokonać skutecznego i szybkiego przeładowania, a po drugie konstrukcja zamka, jego ostre części bardzo silnie kaleczą dłoń podczas treningów, wywołując bardzo głębokie okaleczenia palców. Jest to o tyle nieakceptowalne wręcz, że przeciętny strzelec bojowy musi dokonać wielu tysięcy powtórzeń tej czynności. W związku z powyższym trudno zakładać, żeby statystycznie co kilka dni posiadał poważną kontuzję palców. Nie można przecież zakładać, że wszystkie treningi będą realizowane w rękawicach taktycznych. Nawet nie powinny być realizowane wyłącznie w rękawicach taktycznych. Stąd też bardzo niska nota, zaledwie dwa punkty na sześć możliwych. Kolejna kategoria to zdolność przeładowania biodrowego nakładką. Niestety w tej kategorii Glock wypada równie źle jak w poprzedniej. Po prostu konstrukcja Glocka nie przewiduje ewidentnie stosowania metody przeładowania biodrowego metodą nakładczą, co w konsekwencji wywołuje bardzo poważne uszkodzenia skóry palców przy stosowaniu tej metody. To zaś wywołuje dalsze konsekwencje. Otóż strzelec, który wielokrotnie doświadczył uszkodzenia skóry palca, w sposób instynktowny, odruchowy przykłada mniejszej siły podczas przeładowania broni. To z kolei wywołuje w połączeniu z silną sprężyną Glocka, wywołuje niestety przycięcie amunicji w zamku. W konsekwencji więc przy tej metodzie przeładowania broni zalicza ona dość częste problemy z zacięciami, co może być zaskakujące. Stąd też kolejna bardzo słaba ocena, dwa punkty na sześć możliwych, choć i tak uważam, że jest silnie naciągana. Kolejna kategoria to waga i wyważenie broni. Broń jest lekka i dobrze wyważona, chociaż występują jednostki broni dużo lepiej wyważone, na przykład Smith and Wesson M P dwa zero, ale z krótką lufą. Na ten temat będzie odrębny odcinek. Natomiast co do zasady Glock dobrze się prowadzi, można go bardzo szybko dobyć, bardzo szybko użyć, wyosiować i wyprowadzić na cel.
Stąd też bardzo wysoka ocena, blisko pięć punktów na sześć możliwych. Kolejna kategoria to wskaźnik przeładowania broni. Ubolewać można, że broń bojowa, taktyczna nie posiada wskaźnika przeładowania broni. Wydaje się to bardzo przydatne w praktyce, zwłaszcza nocą, zwłaszcza kiedy przygotowujemy się do akcji i chcemy być absolutnie pewni, że nasza broń jest przeładowana. Potrzebujemy takiej ostatecznej kontroli w tym zakresie. Niestety Glock nie poszedł z duchem czasu, tak jak był na początku, taki został do dnia dzisiejszego i jest niestety pozbawiony tej funkcji. Ponieważ uważam, że nowoczesna broń bojowa powinna posiadać taką funkcjonalność, to też przyznaję Glockowi zaledwie jeden punkt na sześć możliwych. Kolejna kategoria to funkcjonalność spustu i kabłąka. Spust Glocka jest po prostu bardzo dobry, zważywszy na to, że jest to broń bojowa, dlatego że zupełnie inaczej operuje się pistoletem bojowym niż sportowym w przypadku strzelectwa bojowego. Tuż po dobyciu broni z kabury i wykręceniu tak zwanej dziewięćdziesiątki, w trakcie podnoszenia broni i osiowania jej następuje równoczesne ściąganie spustu. W związku z powyższym, w związku z powyższym w przypadku ewentualnego stresu, w przypadku niższych sił, z którymi można byłoby oddziaływać na spust, mogłoby dochodzić, w praktyce dochodzi do przedwczesnych, niekontrolowanych strzałów. Ten spust jest po prostu idealny dla broni taktycznej i bojowej. Stąd też bardzo, bardzo wysoka ocena, blisko sześć punktów na sześć możliwych. Kolejna kategoria to zdolność oddawania szybkich podwójnych strzałów. Glock umożliwia błyskawiczną pracę na resecie. Stąd też należy mu przyznać blisko sześć punktów na sześć możliwych. Blisko ideału, brawo. Kolejna kategoria to ergonomia lufy, a w zasadzie zamka. Glock posiada bardzo przydatne wypłaszczenie w przedniej części zamka, umożliwiające bardzo szybkie odłożenie broni do kabury, co jest niesłychanie ważne w przypadku strzelectwa taktycznego, zwłaszcza w przypadku różnego rodzaju oficerów ochrony, którzy inaczej niż sportowcy zawsze odkładają broń do kabury, patrząc i obserwując cel lub potencjalny cel, a nie kaburę. Potrzebne więc jest, potrzebna więc jest taka konstrukcja, która umożliwia bardzo szybkie i pewne odłożenie broni do kabury, nie tylko twardej, bo bardzo często do kabury miękkiej. I tu Glock wypada naprawdę dobrze. Stąd też aż pięć na sześć możliwych punktów. Kolejna kategoria to ergonomia zrzutu magazynka.
Niestety jest to kolejna kategoria, w której Glock wypada źle, nie aż tak tragicznie jak poprzednie wersje Glocka. Niemniej jednak od broni bojowej, od której zależy ludzkie życie, wymaga się więcej. Bardzo często niestety w praktyce okazuje się, że naciśnięcie nawet tego powiększonego przycisku zrzutu magazynka nie skutkuje wyrzuceniem magazynka metodą grawitacyjną, dlatego w Glocku, e, zwłaszcza podczas sytuacji stresujących, bojowych, zagrażających życiu, e, należałoby stosować metodę e, kontaktową, polegającą na przekoszeniu, tak jak na tym wskazanym filmie, przekoszeniu e, jednostki broni e, i wyciągnięciu drugą ręką w każdym przypadku magazynka. W innym przypadku niestety e, w wielu sytuacjach nie powoduje automatycznego wyrzucenia magazynka metodą grawitacyjną i uniemożliwia dokonanie szybkiego, szybkiej wymiany magazynka. Stąd niska ocena, zaledwie trzy punkty na sześć możliwych. Kolejna kategoria to analiza zdolności szybkiej wymiany magazynka. Glock posiada szeroki, bardzo wygodny kanał pozwalający na szybką wymianę magazynka. Stąd też bardzo wysoka ocena pięć na sześć możliwych punktów. Jak widać, Glock otrzymał zaskakująco niską ocenę średnią, zaledwie trzy i osiem dziesiątych punkta na sześć możliwych. Jest to moja subiektywna ocena. Z czego to wynika? Wynika to oczywiście z okoliczności, iż stawiałem Glockowi wymagania jako dla broni taktycznej i bojowej, czyli dokonywałem ocen możliwości jej zastosowania w bojowym charakterze. I tu ku zaskoczeniu trzeba zauważyć, że broń ta nie najlepiej sobie radzi w wielu uwarunkowaniach czysto taktycznych i bojowych oraz w treningu taktycznym i bojowym. Jest tak prawdopodobnie dlatego, że była to broń niesłychanie nowatorska wówczas, gdy powstawała. Natomiast w międzyczasie zarówno trening strzelecki bojowy i taktyczny uległ zmianie i rozbudowaniu, a ta broń pozostała na poziomie, w którym była skonstruowana wiele, wiele, wiele lat temu. Oczywiście jest to broń dobra, solidna, jednak rzecz polega na tym, że wszelkiego rodzaju wręcz nabożne traktowanie Glocka jest po prostu nieuzasadnione, co wykazują mankamenty wskazane w tym filmie.
Należy zaznaczyć, że z tej broni strzelałem dość dużo, wystrzeliłem około dziesięć tysięcy sztuk amunicji. No i wszystkie te mankamenty, które tutaj dzisiaj wykazałem w filmie, ujawniły się niemalże natychmiast w trakcie treningów. W tym miejscu należy jednak wyrazić zadowolenie, że jest jeszcze dziedzina, w której Austriacy są najlepsi na świecie. I to jest jodłowanie. To był trzynasty strzał. Zapraszam na kolejne odcinki.